Dlaczego zdecydowałeś się zabrać studentów na budowę Muzeum Getta Warszawskiego? Dlaczego właśnie ta inwestycja?
Z uwagi na zastosowane różnego rodzaju technologie w postaci ścian szczelinowych, technologii jet grouting, no to jest coś, o czym nasi studenci na specjalizacji inżynieria wodna po prostu się uczą. No i chciałem im pokazać, jak wyglądają realizacje z tymi technologiami w praktyce.
Natalio, twoim zdaniem, jakie były najciekawsze i jednocześnie najtrudniejsze wyzwania w trakcie projektowania fundamentów pod inwestycję Muzeum Getta Warszawskiego?
W realizacji takich obiektów największe wyzwania zazwyczaj stanowi zabudowa sąsiednia, którą należy zabezpieczyć, a w tym przypadku są to dwa budynki zabytkowe zlokalizowane bezpośrednio na działce objętej inwestycją. Jako Soletanche Polska wykonaliśmy pod tymi budynkami zabezpieczenie w postaci kolumn jet grouting. Projektowo było to wyzwanie, ponieważ projekt zakładał różne głębokości wykopów zarówno wewnątrz budynków zabytkowych, jak i projektowo ta konstrukcja na zewnątrz budynków jest zróżnicowana. Więc kolumny na każdym odcinku budynku musiały być dobrane zarówno do tych warunków wewnątrz, jak i na zewnątrz, co stanowiło wyzwanie, ponieważ są to dwa różne schematy pracy. Utrudnieniem w trakcie tej realizacji jest także mnogość technologii zastosowana przez nas na placu.
Na placu budowy zastosowaliśmy technologię jet grouting w zakresie podbicia budynków zabytkowych. Wykonaliśmy 149 kolumn przy podbijaniu budynku szpitala. Głębokość kolumn do 7 metrów. Podbiliśmy w tej samej technologii budynek okulistyki, wykonując 57 kolumn do głębokości 6 metrów. Prócz tego clou sprawy stanowi ściana szczelinowa o grubości od 80 do 100 cm, głębokości 32 metry, jak również przesłona przeciwfiltracyjna.
Jak długo trwało projektowanie i ile osób uczestniczyło w realizacji projektu?
Projektowanie przy tak skomplikowanej realizacji trwa tak naprawdę cały czas, ponieważ w każdym momencie zespół projektowy jest dostępny do wprowadzania zmian, do modyfikowania tego, co już jest zaprojektowane, aby jak najlepiej to dostosować do możliwości. Sam taki główny okres, w którym zespół jest zaangażowany w 100%, trwał w tym przypadku około 3 miesięcy. Było to także ze względu na to, że powstało kilka wersji projektu. Staraliśmy się jak najlepiej dopasować wraz z generalnym wykonawcą do możliwości realizacyjnych, do tego, żeby wykop był prowadzony w bezpieczny, ale także nieco łatwiejszy sposób.
Michale, w trakcie projektowania fundamentów pod Muzeum Getta Warszawskiego zadbaliśmy doskonale o zabezpieczenie historii, czyli obiektów budowlanych, ale to nie wszystko. Zadbaliśmy również o ochronę środowiska. Czy możesz powiedzieć coś więcej na ten temat?
Tak, na tej budowie głównym materiałem, który był wbudowywany, był beton. Ściany szczelinowe to głównie beton i stal. I tu było miejsce do tego, żeby zoptymalizować również projekt pod względem ekologicznym. Jak wiemy, cement, pomimo że stanowi tylko 12% składu betonu, powoduje aż 85% emisji CO2 do atmosfery. Oczywistym staje się w związku z tym, że musimy ograniczyć cement. I taką odpowiedzią na to zagadnienie jest receptura stworzona przez Soletanche Bachy, która się nazywa Exergy. Ona polega na zmniejszeniu ilości cementu poprzez zastąpienie ich różnymi składnikami, które gwarantują osiągnięcie tych samych parametrów. I na tej budowie wykorzystaliśmy beton zgodny z recepturą Exergy, z czego jesteśmy bardzo dumni, że mogliśmy położyć siłę na ten aspekt środowiskowy.
Ale jakie prace aktualnie prowadzi nasz zespół na placu budowy?
Aktualnie montujemy trzeci i ostatni poziom rozparcia ściany szczelinowej. Prowadzimy roboty w zakresie reprofilacji ściany, mycia i jej równania oraz w związku z postępem robót żelbetowych demontujemy rozparcie ściany.
Gdybyś miał wskazać najciekawsze zadanie w trakcie realizacji tego projektu z Twojej perspektywy?
Z mojej perspektywy każda technologia była swego rodzaju wyzwaniem, natomiast w związku jednak z gabarytami ściany to ona jednak była największa.